Witam wszystkich, Kamil Kluczka, Premium Solution. W dzisiejszym materiale chciałbym pokazać, jak wygląda multiobróbka, obróbka wielkoseryjna za pomocą SprutCAM 17. W moim przypadku będzie to obróbka, w której został wykonany przyrząd do mocowania moich detali. Detale mam też tutaj poniżej, które zostaną umieszczone za chwilę, przyrząd zostanie uzbrojony i chciałbym pokazać, jak taką obróbkę sobie tutaj zaprogramować z uwzględnieniem przyrządu jako naszego mocowania.
Kontynuując multiobróbkę, czy też obróbkę wielkoseryjną za pomocą SprutCAM 17, wygląda to tak. Ja w zewnętrznym CADzie stworzyłem sobie oczywiście przyrząd, który pokazywałem wcześniej. Stworzyłem sobie przygotówki, które teraz po prostu tutaj zaimportuję sobie do programu. Nie będę ich rysował tutaj, tylko mam je zrobione w zewnętrznym CADzie i sobie po prostu je tutaj zaimportuję. W zakładce model importuję część, którą będę chciał obrabiać. Ja sobie tutaj nazwałem to, że to jest nakrętka, bo to celowo są nakrętki. Otwórz, OK. Mam je tutaj umieszczone. Od razu sobie zrobię tak, że ustawię bazę na środku. Zlokalizuj 0, środek, środek, zastosuj. Następnie w zakładce przygotówka importuję sobie moje przygotówki, które też narysowałem sobie w zewnętrznym CADzie. Import, przygotówka, OK. Mam przygotówki też już tutaj zaimportowane. I teraz od razu sobie je też zabazuję w ten sam sposób. OK. Kolejną opcją, którą potrzebuję tutaj do programu, jest mój przyrząd. Przyrząd importuję sobie do zakładki ograniczenia. Import, przyrząd. OK. Też sobie go od razu zabazujemy. Zlokalizuj 0, środek, środek i zastosuj. Teraz sobie jeszcze umieszczę, bo obecnie mi się schowało to w stół. Przechodzę do zakładki obróbki, w obróbkach ustawienia, mocujący układ i podniesiemy sobie 30 do góry, żeby wszystko było ładnie tutaj widoczne. Teraz, żeby to wszystko rozdzielić, możemy sobie też oczywiście nadać kolory. Na przykład ja bym chciał, żeby mój przyrząd był, niech sobie będzie ciemno-niebieski, OK.
żeby to było lepiej widoczne. Teraz dalej przechodząc do zakładki obróbki, ja muszę zinterpretować, że mój przyrząd to jest moje mocowanie, tak żeby program wiedział, co jest co. Przechodzę do zakładki mocowanie i w mocowaniu musimy dodać sobie ten nasz przyrząd. Przechodzimy do zakładki powierzchnie i tutaj musimy wskazać docelowo ten nasz przyrząd. Dodaj. I on tutaj nam się dodał, tylko widzę, że też jest schowany w stole. Jak sobie wyłączymy tutaj podświetlenie, nasz przyrząd dodał się jako mocowanie. Ja sobie go teraz przesunę. Przesuniemy sobie go do góry. Strzałeczkę. Pięknie. I teraz w momencie mam tutaj go dodanego i jak przechodzę do zakładki obróbki, to tutaj mi się mój przyrząd pokazuje. Dalej musimy też sobie dodać nasz półfabrykat, czyli kostki, które wstępnie zostaną zamocowane na przyrządzie do obróbki. I przechodzę do zakładki półfabrykat. Wybieram też opcję ściany i tutaj już musimy wskazać nasze, nie nakrętki, tylko muszę wskazać moją przygotówkę. Ctrl A, musimy wszystkie zaznaczyć, dodaj i mamy je tutaj już dodane. W momencie załączenia symulacji zaktualizujemy. Mam tutaj moje przygotówki. I w taki sposób zinterpretowaliśmy to, co chcę, to możemy sobie jeszcze wyłączyć. W taki sposób zostało zinterpretowane nasze przyrządy do prawidłowej obróbki. No i teraz oczywiście mogę sobie tutaj taką obróbkę dodać. Wiercenie 5D. Otwory są 6, 8 pod gwinty. Przechodzę do zakładki narzędzie. Wiertło 6.8. Średnicę 6, 8 zmieniamy. Długość oczywiście nie potrzebujemy takiej wielkiej. Mam już zaznaczone moje otwory. Przechodzę do zakładki ustawienia centrum. Sobie możemy je przeedytować. Zacznijmy wiercić, załóżmy od jednego i wierćmy na 15 mm. Mogę też w sumie w właściwościach sobie zrobić minus 15. OK. Start.
Przechodzę do zakładki symulacja, zaktualizujemy i play i jedzie tutaj już nasza obróbka. Tak wygląda prawidłowo przygotowany program, w którym wykorzystujemy. Ja akurat wykorzystałem tutaj przyrząd, ale możemy oczywiście wykorzystać różne inne przyrządy, czy też imadła. Możemy sobie tutaj je zaimportować. Dodatkowo możemy też taki komponent dodać jako dodatkowo. Jak już sobie taki przyrząd dodaliśmy, możemy go sobie dopisać do pamięci. Załóżmy, że mamy kilka rodzajów takich nakrętek, wykonujemy z różnymi gwintami, czy też większe, mniejsze, ale wykorzystujemy jeden przyrząd, możemy go sobie zapisać. Ja po prostu zaznaczam to moje mocowanie, dodajemy nazwę, możemy sobie dodać mocowanie nakrętek. I w momencie, jak sobie rozwiniemy listę, mamy tutaj mocowanie nakrętek. I zawsze jak odpalimy sobie nowy program, będziemy mogli takie mocowanie wykorzystywać. Bardzo dziękuję za uwagę.